Ludzie mają tendencję do przeceniania wartości rzeczy. To znaczy, że jeśli coś należy do ciebie, to dajesz temu większą wartość i chcesz sprzedać za większe pieniądze niż rzeczywiście wycenia rynek. A sprytni marketerzy potrafią za pomocą tej sztuczki podnieść nawet 2 lub 3 razy wartość rzeczy. Oglądaj do końca ten film, to zobaczysz, jak możesz też właśnie podnieść postrzeganą wartość swojego produktu bądź usługi. Zapraszam serdecznie na ten odcinek. Rafał Szrajnert. Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone iced coffee i koniecznie subskrybujcie. Ciekawy temat, prawda? Na wstępie oczywiście pamiętaj, że ja robię te filmy totalnie za darmo, free, bez żadnych opłat, a to jest wiedza taka, której najczęściej uczysz się na kursach u innych osób, więc jedyne, o co proszę, to poszerzajmy nasze community, daj like, subskrybuj i udostępnij ten odcinek u siebie na socialach, bo im większy kanał, to ja mogę tworzyć więcej takich filmów dla Ciebie właśnie, więc to jest sytuacja win-win, gdzie wszyscy wychodzimy na tym dobrze, więc zacznijmy.
Wow.
Małe story. Wyobraź sobie, że chcesz sprzedać swój stary rower. Jedziesz na giełdę samochodową i chcesz tam wystawić się właśnie z tym rowerkiem. Ty go wyceniasz na 2000. Ale wszyscy, którzy do Ciebie przychodzą i pytają się o cenę, mówią, że mogą dać co najwyżej 800 zł. Dlaczego taka rozbieżność? Dla Ciebie jest to cena w ogóle bez sensu i nie chcesz za tyle sprzedać, więc chodzisz na Allegro, na OLX i sprawdzasz ten sam model roweru z tego samego rocznika, ile on kosztuje. I w efekcie niestety okazuje się, że cena rynkowa to jest 800 zł. Teraz właśnie dlaczego tak się dzieje? Widzisz, otóż to jest efekt posiadania. Przytoczę teraz Tobie pewne badanie Kahnemana. Jeśli w ogóle nie znasz tej książki, ją bardzo polecam. Daniel Kahneman, Pułapki myślenia. On dostał w 2002 roku Nobla z dziedziny ekonomii, ekonomii behawioralnej dokładnie. I to jest jedno chyba z pierwszych, w ogóle pierwsze wydanie, które było w Polsce, 2012 rok. Widać, że już ta książka jest trochę zmęczona, ale czytam ją chyba piąty albo szósty raz w życiu, mniej więcej co 2-3 lata do niej wracam, bo to jest jedna z takich pozycji, do których właśnie zawsze się wraca. Także polecam jak najbardziej, ale przytoczmy badanie odnośnie efektu posiadania. Naukowcy stworzyli takie trzy grupy osób, które miały sprzedać kubek do kawy, osób, które miały kupić ten kubek i osób, które po prostu były obserwatorami, miały podać cenę, jaka według nich jest najlepsza za ten kubek. I teraz tak, sprzedawcom wręczono kubki, ok, to są kubki wasze, tak powiedziano, poproszono ich o podanie ceny, po jakiej będą ten kubek sprzedawać. Osoby wybierające nie otrzymały tego kubka, nie mogły go nawet dotknąć, ale poproszono ich o wskazanie, czy wolą kubek, czy gotówkę. I przedstawiono pewną hipotezę, że osoby wybierające zapewnią najbardziej taką obiektywną wartość, czyli ci, którzy nie musieli kupić, mogą wybrać albo gotówkę, albo kubek, mieli dać taką wartość rynkową.
I zgodnie z oczekiwaniami osoby, które miały ten kubek, czyli miały go sprzedać, dostały go tak jakby na własność, to wyceniały go najbardziej, bo aż po 7 dolarów 12 centów, a osoby, które ten kubek chciały kupić, wyceniały go najniżej, bo to tylko 2 dolary 87 centów. No a osoby wybierające tam na 3,12 wyceniały. Czy widzisz, to jest jedno z wielu badań, które potwierdza to, że jeśli coś jest twoje, to ty przypisujesz temu wyższą wartość. I teraz kluczowe pytanie, jak to wykorzystać w marketingu, w biznesie, żeby sprzedawać więcej? Otóż mam kilka takich kategorii dla Ciebie. Pierwsza, e-commerce. Tutaj ciężko jest coś zrobić online, więc musisz po prostu zapewnić jak największe pozytywne doświadczenie. Czyli wchodzisz w buty klienta i musisz zobaczyć, jakby on się czuł podczas kontaktu z Twoim sklepem internetowym. Staraj się właśnie, żeby on jak najwięcej doświadczył, czyli wizualizację, obrazy 3D, filmiki, bo to wtedy zwiększy postrzeganą wartość. Idealnie, jeśli miałbyś na przykład u siebie w e-commerce aplikację, że osoba może wirtualnie przymierzać te ubrania, to już by był w ogóle mega sztos. Kolejny punkt to
Gotowy rozwinąć swój biznes z UniqueSEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, UniqueSEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na uniqueseo.pl i wypełnij formularz.
Kolejny punkt to na przykład SaaS, czy firmy, które sprzedają oprogramowanie albo subskrypcje. Zobacz, co zrobił YouTube Premium, albo na przykład Spotify. Oni dają Tobie pewien trial, okres, kiedy możesz korzystać z tego programu za darmo. I Ty na przykład przez 2 tygodnie czy przez miesiąc tworzysz swoją listę utworów, personalizujesz, lajkujesz i tak dalej. I co? I oni nagle Tobie to odbierają. Ale dlatego, że Ty już się zaangażowałeś, masz ten efekt posiadania, stworzyłeś swoje personalne rzeczy, to nie chcesz tego oddać. Kolejny punkt to na przykład hotele, gastro, handel detaliczny, zakupy. I co możesz tutaj zrobić? To, co działa świetnie, to są programy lojalnościowe, ponieważ one sprawiają, że klienci czują się częścią marki. I to zwiększa właśnie poczucie własności. A to znowu prowadzi do ponownych zakupów. I badania przeprowadzone przez Accenture wykazały, że konsumenci, którzy lubią swoje marki i są lojalni dla tych marek, wydają aż 66% więcej.
Wow.
To jest bardzo dużo, prawda? 66%. 2/3 wydają więcej niż osoby, które nie są lojalne i przywiązane do tych marek. Także pamiętaj o programach lojalnościowych, karty, kupony, zdrapki, stempelki, whatever. Zobacz, co na przykład się dzieje, gdzie możesz kolekcjonować w kawiarniach, co którąś kawę na stempelku masz gratis. Albo punkty lojalnościowe w marketach. Ok, czyli omówiliśmy e-commerce, SaaSy, oprogramowanie, Handel detaliczny, zakupy, gastro, hotelarstwo. Jeśli chodzi o takie sklepy fizyczne, to jeszcze dodatkowo możesz, czyli w takiej sprzedaży face to face, możesz dodatkowo pozwolić osobom przymierzać te ubrania. Oczywiście to jest taka oczywista oczywistość, jeśli chodzi o sklepy z ubraniami, ale nawet jeśli czy masz biżuterię, czy sprzedajesz inne rzeczy, to też powinieneś, powinnaś dać taką możliwość przymierzenia. Kolejna to są firmy usługowe. I tutaj działa świetnie personalizowanie usług. Zobacz, co na przykład robi Adidas czy Nike w takim ekstremalnym przykładzie. Oni na przykład pozwalają Tobie zrobić buty według swojego designu, z napisami, cokolwiek. Ty tworzysz to samemu. I oczywiście to nie jest problem, żeby klient, który jest zainteresowany, współtworzył razem z Tobą Twoją ofertę. Bo wiesz, jak to się mówi, jakiej oferty nie odrzuci klient? No, takiej, którą z Tobą przygotował samemu. Podsumowanie filmu. Chcesz zwiększyć postrzeganą wartość swojego produktu czy usługi? No to pomóż potencjalnemu klientowi poczuć się, jakby to już należało do niego. Daj im własność i pozwól poczuć, że ten produkt należy do nich. Rezultat? Szczęśliwsi klienci, którzy wydają więcej. Dzięki wielkie, że byłeś tutaj, byłaś ze mną na tym filmie. Pamiętaj o tym, że mogę więcej tworzyć takich mega fajnych produkcji dla Ciebie, ale warunek jest taki, że ten kanał musi rosnąć, dlatego proszę o subskrypcję, like, udostępnienie na socialach. Im większy kanał właśnie, tym więcej osób ja zatrudniam do pomocy tworzenia pomysłów, skryptów, edytowania tych filmów i mamy efekt win-win. Ty masz fajny content. Pozdrawiam serdecznie, Rafał Szrajnert. Ciao.